W życiu każdego, kto zaczyna szczerze szukać samego siebie, następuje pewien ciekawy punkt zwrotny. Moment, w którym potrzeba aprobaty się rozpuszcza. Nie dlatego, że wszystko zostało rozwiązane, ale dlatego, że człowiek dostrzega, iż wysiłek wkładany w dopasowywanie się do cudzych oczekiwań bywa jedną z najbardziej podstępnych form wewnętrznego zniewolenia. Carl Jung powiedział kiedyś: to, czemu stawiasz opór, trwa, a niewiele rzeczy jest tak uporczywych, jak pragnienie kontroli nad tym, jak jesteśmy postrzegani. Kiedy przestajemy się przejmować, to nie znaczy, że jesteśmy obojętni. To znaczy, że jesteśmy wolni. To znak, że coś głębszego zaczęło się w nas budzić. Wewnętrzna autonomia. Świadomość, że wartość danego działania nie tkwi w oklaskach, jakie może wywołać, lecz w prawdzie, którą niesie. A ta zmiana, choć może wydawać się subtelna, zmienia wszystko. Umysł przyzwyczajony do szukania uznania działa jak pęknięte lustro. Zniekształca obraz, jaki mamy o sobie, według tego, co odbijają inni. Z każdą spełnioną oczekiwaniem tracimy odrobinę spontaniczności. Z każdym ściganym aplauzem oddalamy się od tego, co autentyczne. Jung ostrzegał, że proces indywiduacji, stawania się sobą, może się rozpocząć dopiero wtedy, gdy przestajemy projektować swoją wartość na innych. Gdy ja idealne ustępuje miejsca ja prawdziwemu. I właśnie wtedy wszystko zaczyna się układać. Nie dlatego, że świat zewnętrzny się zmienia, ale dlatego, że przestajemy toczyć walkę z samym sobą. Przestać się przejmować to w tym sensie przestać żyć w nieustannej próbie bycia takim, jakim chcą nas widzieć inni. To zejść ze sceny, to uciszyć przedstawienie i usłyszeć szept autentyczności. Nietzsche również mówił o tym, twierdząc, że największym osiągnięciem człowieka jest stać się tym, kim naprawdę jest. Ta droga jednak wymaga oderwania się. A najtrudniejszym oderwaniem jest to od potrzeby przypodobania się. W społeczeństwie, które ceni bardziej obraz niż istotę, przestać się przejmować może brzmieć jak akt buntu. Ale w rzeczywistości to akt miłości własnej. Akt wewnętrznego uporządkowania. Kiedy przestajemy się przejmować, nie przestajemy kochać, angażować się czy troszczyć. Przestajemy jedynie poświęcać własną istotę w imię akceptacji. I właśnie wtedy zaczyna działać synchroniczność, pojęcie tak bliskie Jungowi. Wszystko zaczyna płynąć, połączenia stają się bardziej autentyczne, drogi się otwierają, bo w końcu jesteśmy w zgodzie z tym, kim jesteśmy, nie z tym, kim mamy być według innych. I być może to jest największy sekret wewnętrznej wolności. To nie świat się zmienia, kiedy przestajesz się przejmować. To ty się zmieniasz.
A wraz z tobą zmienia się sposób, w jaki patrzysz na świat. Mniej w nim lęku, więcej obecności. Ta cicha przemiana niesie ze sobą potężny efekt uboczny. Odzyskujemy czas. Bo wiele z tego, co nazywamy stresem, niepokojem czy zmęczeniem, rodzi się z ciągłego napięcia związanego z próbą bycia kimś, kim nie jesteśmy. Marnujemy energię, starając się zadowolić innych, uprzedzać krytykę, kontrolować to, jak jesteśmy postrzegani. Kiedy porzucamy tę grę, kiedy naprawdę przestajemy przejmować się cudzymi osądami, coś w duszy się rozluźnia. Znów zaczynamy oddychać głęboko. Jung zauważył, że nieświadomość, gdy jest wypierana, potrafi się zemścić. Wyraża się w sposób pośredni, w snach, pomyłkach, chorobach psychosomatycznych. Gdy żyjemy, by zadowalać innych, tłumimy całe części samych siebie, a one nie znikają, tylko zanurzają się w mroku. Przestać się przejmować. W tym kontekście to również akt pojednania z nieświadomością. To powiedzieć sobie, pozwalam sobie być sobą, z jasnością i z cieniem. I tu pojawia się fascynujący paradoks. Im bardziej jesteś sobą, tym bardziej świat odpowiada ci prawdą. Relacje stają się bardziej autentyczne, wybory lżejsze, a możliwości zaczynają się pojawiać tam, gdzie wcześniej była tylko presja. To tak, jakby wszechświat zaczynał tańczyć w rytmie twojej duszy. Jung nazwałby to synchronicznością, znaczącymi zbiegami okoliczności, które nie mają bezpośredniego związku przyczynowego, ale zdają się sprzyjać przebudzonej duszy. Ważne jest jednak zrozumienie, że ta obojętność, która nas wyzwala, nie jest arogancją. To dojrzałość emocjonalna, to świadomość, że nie musisz być doskonały ani spełniać wszystkich oczekiwań, by zasługiwać na pełnię istnienia. To jak kwiat, który rozkwita pośrodku pustkowia, bez widowni, bez niepokoju. On nie kwitnie po to, by być widzianym, lecz dlatego, że taka jest jego natura. Filozofowie tacy jak Kierkegaard i Schopenhauer również poruszali temat niepokoju związanego z życiem dla innych. Kierkegaard w szczególności mówił o rozpaczy jako o zaprzeczeniu prawdziwego ja. Ta rozpacz bywa podstępna. Ukrywa się w sztucznych uśmiechach, w pustych osiągnięciach, w udanym życiu, które w rzeczywistości pozbawione jest sensu. Przestać się przejmować to w tym sensie zacząć patrzeć do wewnątrz, nawet jeśli to boli, nawet jeśli przeraża. I co ciekawe, gdy ta podróż się rozpoczyna, wiele rzeczy, które wcześniej wydawały się niezbędne, traci swój urok. Potrzeba aprobaty ustępuje miejsca radości z wewnętrznej spójności. Porównywanie się z innymi blednie wobec odkrycia własnego głosu. Już nie chcesz być najlepszy, chcesz po prostu być pełny.
I to właśnie ta pełnia zaczyna przyciągać to, co prawdziwe, to, co współgra z twoją istotą, a nie z twoją maską. Ta zmiana perspektywy, od potrzeby przypodobania się ku zamieszkaniu we własnej prawdzie, konfrontuje nas z często pomijanym aspektem psychiki, mocą autentyczności. I nie chodzi tu o autentyczność jako modne hasło, lecz jako stan istnienia, wewnętrzną spójność, która łączy nas z czymś większym niż ego. Jung nazywał to jaźnią, self, głębokim rdzeniem osobowości, pełnią bytu, która wykracza poza świadome ego. Gdy przestajemy się przejmować, robimy miejsce, by jaźń mogła się ujawnić. Zaczynamy działać mniej z lęku i niepewności, a bardziej z intuicji. To już nie strach przed odrzuceniem kieruje naszymi wyborami, ale wewnętrzny głos, który podpowiada, co ma sens, nawet jeśli świat tego nie rozumie. I to bywa przerażające, bo tracimy kontrolę, stajemy się podatni na zranienie. Ale jednocześnie to głęboko wyzwalające, bo w końcu przestajemy żyć na pół gwizdka. Ścieżka indywiduacji według Junga nie jest wygodna. Wymaga konfrontacji z cieniem, z kompleksami, z tym wszystkim, od czego najczęściej uciekamy. Paradoksalnie potrafimy spojrzeć na te części dopiero wtedy, gdy przestajemy się przejmować obrazem, jaki chcemy utrzymać. Cień z definicji to wszystko, co w sobie wypieramy, a większość tych wyparć rodzi się z lęku przed odrzuceniem. Przestać się przejmować to zatem krok niezbędny do oświetlenia własnego cienia. A gdy cień zostaje zintegrowany, pojawiają się nowe możliwości bycia. To, co wcześniej postrzegaliśmy jako słabość, wrażliwość, lęk, wątpliwości, może stać się źródłem siły. Nie musimy już ukrywać, kim jesteśmy, bo rozumiemy, że każda część nas ma swoje miejsce w całości. Nie ma światła bez cienia, mówił Jung, i nie ma wolności bez samopoznania. Co więcej, gdy przestajemy przejmować się oczekiwaniami z zewnątrz, przestajemy również projektować własne frustracje na innych. To głęboko zmienia relacje. Zmniejszają się wymagania, rozpuszcza się potrzeba kontroli, uczucie staje się swobodniejsze. Zaczynamy kochać mniej z potrzeby, a bardziej z wolności, bo nie potrzebujemy już drugiego człowieka, by potwierdzał nasze istnienie. Ta wolność stwarza żyzny grunt, by wszystko mogło się ułożyć, nie w naiwnym sensie gwarantowanego sukcesu, ale w doświadczeniu życia pełnego sensu. Porażki przestają być upokorzeniami i stają się nauczycielami. Zwycięstwa nie nadmuchują już ego, lecz karmią ducha. A co najważniejsze, życie przestaje być sceną, a staje się drogą. Drogą prawdziwą, na której każdy krok rezonuje z tym, kim naprawdę jesteś. Ta podróż ku wewnętrznemu wyzwoleniu dotyka również głęboko duchowej warstwy istnienia.
Kiedy przestajesz przejmować się tym, czego nie możesz kontrolować, opiniami, porównaniami, oczekiwaniami, zaczynasz wchodzić w kontakt z rodzajem żyznej ciszy, w której sens objawia się wyraźniej. To tak, jakby hałas związany z odgrywaniem ról został zastąpiony głębokim wsłuchaniem się w duszę. I właśnie w tej przestrzeni to, co naprawdę ważne, zaczyna mieć głos. Jung nie postrzegał psychiki jako czegoś wewnętrznego i odizolowanego. Widział ludzką duszę jako część większej całości, połączoną z archetypicznymi obrazami, uniwersalnymi symbolami, z nieświadomością zbiorową, która łączy nas na głębokim poziomie. Kiedy jesteś w zgodzie ze sobą, choćby po cichu, wchodzisz w rezonans z tym szerszym polem. I nagle przypadki przestają być przypadkowe, stają się znaczące. Pojawiają się ludzie, otwierają się drzwi, intuicje się potwierdzają. Ale to wszystko wymaga ruchu odwrotnego do tego, czego uczy nas współczesna kultura. Dziś jesteśmy warunkowani, by przejmować się zbyt mocno, by się wystawiać, tłumaczyć, porównywać na każdym kroku. Kultura obrazu, mediów społecznościowych, marki osobistej tworzy środowisko, w którym dusza zostaje przytłoczona przez postać, którą odgrywamy. A cena tego jest wysoka. Tracimy spontaniczność, prostą radość, prawdziwe połączenie z chwilą obecną. Przestać się przejmować to zatem akt kontrkulturowy. To odmowa uczestnictwa w grze rozdętego ego i wybór cichej prawdy istnienia. To wybór bycia spójnym, a nie popularnym, prawdziwym, a nie perfekcyjnym. I w tym ruchu dzieje się coś niezwykłego. Życie się upraszcza. Decyzje stają się jaśniejsze. Czas zaczyna płynąć inaczej. A porażki, które wcześniej wydawały się katastrofami, stają się po prostu zakrętami na drodze, nie zagrożeniem dla tożsamości. Zaczynamy też odkrywać, że wartość życia nie tkwi w zewnętrznym powodzeniu, sławie, pieniądzach, uznaniu, lecz w pokoju, który płynie z wewnętrznej pełni. I to właśnie ta pełnia przyciąga to, co naprawdę istotne. Projekty zaczynają płynąć z lekkością, właściwi ludzie pojawiają się naturalnie, bo nie ma już wewnętrznego hałasu, który sabotuje nasze wybory. Jak powiedziała Clarice Lispector, wolność to za mało. To, czego pragnę, nie ma jeszcze nazwy. Może tą nazwą jest właśnie to żywe doświadczenie bycia sobą, bez maski, bez zbroi. W gruncie rzeczy Jung uczył, że cierpienie psychiczne często rodzi się z wewnętrznego podziału.
Z dystansu między tym, kim jesteśmy, a tym, co pokazujemy. Przestać się przejmować to skrócić ten dystans, to powrót do domu. A gdy wracamy do siebie, wszystko zaczyna znajdować swoje miejsce. Przestać się przejmować to tak naprawdę przestać się ranić. To porzucić nierealistyczne oczekiwania, zakończyć wewnętrzną wojnę między tym, kim jesteśmy, a tym, kim myślimy, że powinniśmy być. To zrozumieć, że prawdziwa siła nie polega na odporności na ocenę, lecz na tym, by nie być jej niewolnikiem. Bo w gruncie rzeczy strach przed rozczarowaniem to najczęstsze więzienie ludzkiej duszy, a kluczem do wyjścia z niego jest odwaga bycia sobą w pełni. Jung głęboko rozumiał ten dylemat. Postrzegał człowieka jako proces w nieustannym rozwoju, zagadkę, która może zostać rozwiązana tylko poprzez akceptację własnej złożoności. Indywiduacja, ta droga powrotu do jaźni, staje się możliwa dopiero wtedy, gdy przestajemy przejmować się narzuconymi rolami. Gdy przestajemy gonić za wyidealizowanym obrazem siebie i zaczynamy słuchać tego, co po cichu w nas pulsuje. A nie ma większej wolności niż ta – żyć autentycznie, być w zgodzie z własną prawdą, nawet jeśli nie wszystkim się ona podoba. Przyjąć cień i światło jako nierozłączne części siebie. Gdy przestajesz się przejmować tym, czego świat od ciebie oczekuje, zaczynasz się zastanawiać, czego ten świat naprawdę potrzebuje. I ta odpowiedź niemal zawsze wiąże się z tym, co masz najprawdziwszego do zaoferowania. To nie znaczy, że życie staje się łatwe, ale staje się twoje. A to zmienia wszystko. Bo gdy droga jest prawdziwa, przeszkody nie są barierami, lecz inicjacjami. Każda frustracja staje się nauką, każda strata zaproszeniem do odpuszczenia. I powoli to, co wydawało się porażką, zaczyna ujawniać swój ukryty cel – uczyć, oczyszczać, wzmacniać. Żyjemy w czasach, w których niemal wszystko jest spektaklem, ale to, co naprawdę leczy, co przemienia, co zostaje, dzieje się w niewidzialnym. W cichej decyzji, by być sobą, w pokornej zgodzie, by nie spełniać cudzych fantazji, w intymnym zobowiązaniu wobec własnej duszy. I, co paradoksalne, to właśnie wtedy, gdy puszczamy kontrolę, wszystko zaczyna płynąć. To, gdy przestajemy się starać, by się komuś przypodobać, przyciągamy tych, którzy naprawdę nas dostrzegają. To, gdy przestajemy szukać, zaczynamy znajdować. Jakby wszechświat, który wcześniej wydawał się obojętny, nagle zaczął nas słuchać. Nie dlatego, że staliśmy się ważniejsi, ale dlatego, że wreszcie staliśmy się prawdziwi. I może to właśnie największe przesłanie Junga i największy dar świadomego życia – zrozumieć, że wszystko zaczyna się układać, kiedy przestajesz się przejmować.
Nie życiem, ale tym, co nigdy nie było twoim ciężarem do niesienia. Jeśli ten materiał cię poruszył, wzbudził refleksję lub przyniósł choć odrobinę klarowności, zasubskrybuj kanał. Tutaj wspólnie zanurzamy się w głąb ludzkiej duszy, eksplorujemy ścieżki świadomości i inspirujące idee Carla Junga i innych wielkich myślicieli. Zostaw lajka, udostępnij komuś, kto powinien to usłyszeć i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoja obecność tutaj naprawdę ma znaczenie. Do zobaczenia na następnej wspólnej podróży.